Właśnie jesteśmy na Narodowym Dniu Dziecka u premiera. Na naszym stoisku dzieci mają przeróżne możliwości. Jedną z nich jest na przykład wykonanie własnej krówki poprzez różnego rodzaju zdobienia i malowania. Mają też możliwość wykonania malowanek, które później umieszczamy na ścianie, która znajduje się z tyłu, dokładnie tuż za mną. Tak jak widać, największą popularnością i zainteresowaniem cieszą się klocki Lego.
Myślę, że to jest jedna z najbardziej udanych imprez, jakie można sobie wymarzyć. Synek jest zachwycony, więc i rodzice też.
Witam, dzień dobry. Chcieliśmy zaprosić Państwa dzisiaj na pierwszy Dzień Dziecka, który się odbywa w KPRM-ie, w Urzędzie Rady Ministrów. Firma chciała przedstawić Państwu produkty na bazie mleka zdrowego, jogurtów, kefiru, zdrowych owoców. Wszystko jest to przygotowane dla dzieci z myślą o zdrowej żywności.
Ten koktajl bardzo mi smakuje i prawdopodobnie ten kokosowy. Ja bardzo lubię kokos, więc idealny dla mnie.
Także koktajl jest zrobiony z ekologicznych produktów. Bardzo mi smakuje i jest idealną przekąską do tej babeczki.